Przynajmniej wiem, że mam dobre
Zostaje cztery, tak?
I zapraszam wszystkich, żebyśmy spędzili ten czas wspólnie.
My również zapraszamy i zapraszamy do pozostania z Radiem dla Ciebie.
Jak własną kieszeń, wiesz, no, no to, to idź. A, i pozdrów, pozdrów mamę.
Dobrze, bo właśnie mamy. Na pewno się o mnie martwi.
No pewnie, biegnij, biegnij.
To do widzenia, dziadku.
No. Do widzenia, Zusiu, do widzenia. Do widzenia. Oj.
Ra.
O, tak? Ja sobie usiądę, potańcz sobie, ja popatrzę i poklaszczę.
Zapraszam cię na drodze, czy co?
Pożegnać się? Ona jest taka fajna jak ta.
Fajniejsza.
O!
No więc, gdzie oni są? Biała flaga. Gdzie oni są? Ci wszyscy moi przyjaciele. Zabrakło ich. Choć zawsze było ich niewielu. Elu, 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 elu.
Więc na scenę zaprosimy pana Dariusza Szczepanika.
Pan Dariusz Szczepanik, jeśli jest, jeśli słyszy nas tam, no, nawet na samym. Panie Dariuszu, zapraszamy. Pana gratulujemy, proszę.
To jest składany samochód, najnowszy model Skody składany.
Pocałunki zostały wymienione.
Kas on kasvavad keerulised, kaerad kasvavad kandilised, kas on kasvavad keerulised, kaerad kasvavad kandilised. Kaera Jaan, oi Kaera Jaan, karga välja kaema, eh Kaera Jaan, oi Kaera Jaan, karga välja kaema.
Tervitame Wyszkowi linna Kohtla-Järve Kultuurikeskuse rahvatantsuansambli Virulane poolt.
To już przedmieścia gorzki smak. Autobus rusza w krótki rejs. Zdyszana biegnę z żartu w żart, z podróży w podróż, z wiersza w wiersz. I kocham, pragnę, tracę tak, jakby się chwilą stawał rok, jak gdyby świat wymykał mi się z rąk. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię ukryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Wielka dama tańczy sama, z wielką damą igra czas. Na niedzielę zamówiła tort, wielką dama wielki gest. Przyszła dola i niedola, przyszedł smutek blady gość. Rozłożyli wachlarz pełen roz, z wielką damą cały tort. Wielka dama znów tańczy sama, gubi czerwony szal. Cztery damy dla wielkiej damy, a dalej tańczy czas. Wielka dama smutkiem pijana, połyka złote łzy. Wielka dama dumna i sama w sukni z wilgotnej mgły. Staruszek świat nie taki zły, staruszek świat.
Nie wygląda na tyle lat, staruszek świat. Jeszcze prawie wynosi kwiat, staruszek świat. Lubi wspomnieć miłowny czas, chodź pieśnią, choć popijemy gwiazd. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia i światłem smutek się da, popatrz. I teraz wy? Jeszcze raz! Pięknie. La, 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 la. Dzień, powrót na podróż. Dzień, podanie rąk, ale niebo stoi jeszcze w ogniu. Chcę zatrzymać wzrok.
Się Państwo rozśpiewało, jak słyszymy z Bogdanem.
I śpiewać będzie pewnie jeszcze do końca, do dwudziestej drugiej.
Oczywiście będzie wyborna okazja ku temu, aby pośpiewać, a to dzięki wizycie i koncertowi zespołu Janowski Projekt.